Nic tam nie ma. Siemano, siemano. Witam z tej strony Mexicano. Witam was serdecznie. I na samym początku to mam karteczkę. Oczywiście, że tak. Ale bardzo wam dziękuję, że się spodobał wam ten żuk. Żuk, który sobie maszerował. Bardzo wam za to dziękuję. No i co mogę powiedzieć, słuchajcie. O, przejdźmy do szkolnej. Dużo tego nie będzie, więc i filmik będzie niedługi. Mamy dwa filmy. Dwa filmy, z których wygrzebałem małe co nieco. Bohaterami oczywiście Konon, jak żeby inaczej, Aaron, jak żeby inaczej i organista, no, który tam się przyjął najwyraźniej bardzo dobrze, mimo tego, że podbierał rzeczy majora i pewnie, no znaczy nie pewnie, tylko na pewno Konona. Mimo tego, jak widzicie, Konon dalej przyjmuje. Nie wiem, czy on nawet w ogóle pamięta, że coś takiego miało miejsce i że ktoś mu o tym mówił. Ale zanim przejdziemy jeszcze do tego wszystkiego, bo to ciężko to wszystko poskładać do jednej kupy, żeby to była jednolita, wesoła bądź też nudna wypowiedź. Nawet nudną wypowiedź ciężko poskładać to wszystko do kupy, bo to są takie strzępki z dwóch filmów z 29. Także nie będzie mi łatwo, ale postaram się ten monolog jakoś płynnie przeprowadzić i przechodzić od rzeczy do rzeczy, a będzie tam akwarium, wymiana wody, kładzenie się na łóżku i też zegarek. I mam nadzieję, że tego wszystkiego tego wszystkiego nie zapomnę powiedzieć. Właśnie. I to chciałem powiedzieć. I że uda mi się to zrobić w miarę płynnie, bo ciężko, naprawdę ciężko jest to wszystko poskładać do kupy, słuchajcie, żeby to było fajne, żeby to było fajne, nawet żeby to było nudne, tak jak powiedziałem przed chwilką. Ale zanim to wszystko, to słuchajcie, ja zapraszam was na najlepszą reklamę, jaką widziałem do tej pory. Od dawien dawna, <clears throat> od dawien dawna się tam nie uśmiałem. Mój żuk to jest pestka przy tym, co zrobił Piotr WSW. <laughs> Reklama Harnasia. <laughs> Reklama Harnasia. Zapraszam, obejrzyjcie. Króciutka reklama. Kanał Idź w pizdu.
Króciuteńka reklama, bo tam chyba ileś tam sekund trwa. Wszyscy znają reklamę piwa, bądź też browaru Harnaś. No kurde, powiem tak, Mistrzostwo Świata i strzał w dziesiątkę i Mistrzostwo Świata i <coughs> po prostu pokłony, bo no na takie pomysły, no to właśnie się wpada rzadko. Czasami mi się też takie pomysły zdarzają, ale jest to rzadkie i tutaj też Piotr naprawdę genialne. Nie wiem, kto to wymyślił, ale po prostu genialne, genialne. Także jeszcze raz tam zapraszam, zajrzyjcie na tą reklamę. Na pewno się uśmiejecie. Na pewno będzie beka. Ja tu już zaczynam się trząść, bo zaczynam powoli przechodzić do sedna, czyli do sedna sprawy, czyli do szkolnej, do mlecznego człowieka i tak dalej. No i cóż my tam mamy, cóż my tam mamy? Kurde, słuchajcie, może mi się uda. A, jeszcze dziękuję za to, że się śmialiście, że przestraszyłem się tego psa, ale kurwa, jak on mi zaszczekał, ja naprawdę myślałem, że on mi jebnie za nogawę. Co nie byłoby przyjemne, nie? Także sorry, ale każdy by zdygał, jakby szedł, tak ogadał i nagle wyskakuje wam zza pleców pies. No to dobra, przechodzimy do szkolnej, a tam wymiana wody dla rybków. Rybki całe te muszą jakoś sobie pływać, więc pływać muszą w wodzie czystej, więc wymiana akwarium i zaangażowanie Arona, bo Konon też był zaangażowany, nie ukrywajmy. Konon był bardzo zaangażowany, ale Aaron się tak zaangażował, że ja się zastanawiam, czy Aaron sam sobie akwarium w końcu nie założy. <laughs> Bo opiekując się tymi rybkami, tak jak już mówiłem kiedyś na filmie, no chyba nawet bardziej niż Kononem, bo tutaj bardzo starał się profesjonalnie podejść do tej sprawy, do wymiany wody, wyczyszczenia przede wszystkim filtra, za co faktycznie szacun, no bo jak miałem rybki, to też przy zmianie wody filtr czyściłem, a szczególnie tą gąbkę. No może nie zrobił to bardzo dokładnie, no ale przynajmniej próbował w jakiś tam sposób ogarnąć ten filtr, więc Aaron bardzo zaangażowany. No serducho oddał dla tych rybek, serducho oddał dla tych rybek, nie pozwolił karmić dużymi kawałami. Ryba nie ma otworu jak Aaron, tak <laughs> sam powiedział i prawda, zgadza się. Nie dał karmić, nie dał otruć, nie dał wlać gorącej wody i tak dalej dla śmiechu, bo to pomysły oczywiście organisty, który nie wiem, czy stara się tam na siłę robić bekę i takie śmieszne, próbować śmieszne W cudzysłowiu śmieszne teksty puszczać, czy też mu się wydaje, że to jest śmieszne, czy też próbuje rozbawić publiczność, ale gówno mu z tego wychodzi, bo te teksty ani nie są śmieszne, ani nie są zabawne, nie bawią też Konona i chyba nawet samego Arona też nie bawią, bo organista taki sprytny, że aż porozlewał wodę, to przyczyniło się do rozrzedzenia flaków Krzysztofa, dzięki czemu, mimo tego, że Krzysztof się wkurzył, bo flaki stały pod stołem, <laughs> organista wylał wodę niechcący ponoć, co spowodowało, że ta woda ze stołu zlała się prosto do flaków Konona, które stały pod stołem. Co też spowodowało, że Konon tych flaków będzie miał więcej i na dłużej mu starczy. Konon trochę się zdenerwował, ale trudno, wcale mu się nie dziwię, rozrzedzone flaki to już nie są takie ostre, no i nie są pyszne. Pszne bym powiedział nawet, pszne, wy mnie czasami poprawiacie z tym językiem, ja bardzo dziękuję. No a cały czas tutaj widzimy, jak cały czas bardzo intensywnie ta woda dla ich jest zmieniana, rybki upływają, no i pada propozycja, słuchajcie, pada propozycja wprowadzenia nowego lokatora. Nowego lokatora w postaci glonojada. No, tak jak gupiki, czyli te rybki, które Konon posiada, nie wymagają <clears throat> aż takiej opiekuńczości, tak glonojad nie do końca żywi się tylko glonami ze ściany. Radzę, panie Aronie, doczytać, zanim pan kupisz tego glonojada, bo z tego co pamiętam, a miałem glonojady również u siebie w akwarium, to glonojady nie tylko żywią się i raczej się nie wyżywią glonami ze ścianek akwarium. Raczej trzeba dodawać dodatkowy pokarm. Jeżeli się mylę, może ktoś mnie poprawić, ale nie sądzę, że samymi glonami ze ściany akwarystycznej się wyżywią. Chyba że tego glonojada wpuści się na ściany u Konona w domu. I to jest już jakaś opcja, bo może to chodzi, żeby ten glonojad trochę też nie tylko akwarium sprzątał, ale też sprzątał pokój Konona. Wyobraźcie sobie, ten glonojad tak po tych ścianach połazi, tu się kurde wepchnie, tam się wepchnie, to on faktycznie z tych ścian i z tej podłogi u Konona, to on już by mógł się wyżywić. I wtedy to miałoby sens. Natomiast w samym akwarium nie sądzę, że ten glonojad z samych glonów wyżyje. Także jeszcze raz radzę doczytać, bo to już rybka jest trochę bardziej wymagająca. Samce mają piękne, piękne poroża, samice poroży nie mają. Więc radzę tutaj zastanowić się, chociaż i tak, kurde, jak jest mały glonojad, to tego się nie rozpozna chyba raczej, z tego co pamiętam. Ale radzę brać samicę, to już będzie coś, bo Konon będzie nie dość, że miał samicę, to jeszcze sprzątaczkę na chacie, która mu te wszystkie ściany i to wszystko z podłogi wysmyra otworem gębowym i tam to jest dopiero otwór gębowy. To jest prawda, tam jest otwór gębowy, gdzie płatków rybich nie trzeba będzie już Kruszyć. Przepraszam, że tak macham ręką, ale jak zwykle ukochane moje muszki. Więc co do glonojada radzę się zastanowić. Krzysiek cały czas, słuchajcie, bacznie obserwował zarówno ruchy onanisty, jak i ruchy Arona. I aż tak się, kurde, słuchajcie, zmęczył tym obserwowaniem. <laughs> Tak się zmęczył tym obserwowaniem, że aż, słuchajcie, no musiał się położyć. Musiał się w końcu położyć, no bo ile można na siedząco patrzeć, jak ktoś, kurde, czyści akwarium. W tle leci Pszczółka Maja, ulubiona chyba bajka Krzysztofa K., rozumiem. Znacie tę bajkę? Pszczółka Maja sobie lata, uuu. I tak dalej, nie? Oczywiście to nie jest piosenka z Pszczółki Mai, bo tam śpiewał chyba Wodecki, z tego co pamiętam. Natomiast w tle leci Pszczółka Maja w telewizji, ulubiona bajka Krzysztofa, z tego, tak jak powiedziałem przed chwilką, wnioskuję. No i zmęczył się Krzysztof. Krzysztof się zmęczył i muszę już sięgać po karteczkę, czy ja czegoś nie przegapiłem. Zmęczył się Krzysztof, pierdolone muchy, no, jebane w dupę. Wkurwia mnie to. Zmęczył się Krzysztof, straszelnie się zmęczył tym patrzeniem na akwarium, aż musiał położyć się do gawry. Dlaczego do gawry? Bo jak on się kładł na te łóżko, słuchajcie, to mi się to trochę tak skojarzyło z takim, kurna, jesienią, nie wiem ile to prawda, nie? Jesienią jeże tak wpakują się w liście, w takie kupy liści, nie? I one się tam zagrzebują w tych liściach i one tam śpią, nie? Zimują. A Konon to wczoraj tak próbował się zagrzebać w swoje listy i donosy. I różne papierki, bo tam na tym łóżku to jest taka, ta moja kartka to jest nic. To jest nic w porównaniu, <laughs> to jest nic w porównaniu do tego, co leży na łóżku Konona. I faktycznie stamtąd byle co można wziąć. Tam nie, losowo można. Organista pewnie jak wchodzi do chaty Konona, to robi tak, słuchajcie. Kurde, bym postawił kamerę, ale nie wiem jak. Wchodzi do chaty, słuchajcie. Ech, może tak jakoś się uda. O. Wchodzi do chaty, nie? Wchodzi, słuchajcie, do chaty i tak robi. Losowo, rozumiecie? Losowo, bo tam nieważne, co się weźmie, bo tam wszystko jest artefaktem, nie? A u Konona taka sterta tych karteczek leży, że mi się to kurwa skojarzyło od razu, jakby Konon chciał miał tym się, kurde, wiecie, w tej gawrze tam się wleźć w te liście, zakopać się niczym jeż. Jeż i przezimować, tylko że to nie jest zima, nie? Ale tak mi się skojarzyło. I on się tam w tych karteczkach, tych liścikach, nie liściach, tylko liścikach, się tam, kurna, wiecie, wytacza swoim zapachem jeszcze, nie? Przy okazji to naprawdę są artefakty. Nie dość, że macie, kurde, jakieś listy Konona, czy jakieś tam też pisma, ale kurwa jeszcze z zapachem dodatkowo, nie? A Konona zapach jest intensywny, bo słuchajcie, to jest też ciekawostka taka, jak ja tam chodziłem, To nawet czy spotkałem, nawet czy Fiodora, czy kogokolwiek, czy przypadkowo tak mówię Fiodora, czy kogokolwiek innego, kto akurat się wybierał do uniwersum, zawsze, zawsze mówili, ale od ciebie czuć, kurwa, tą chatą Konona i Kononem, nie? I ja zawsze mówiłem, kurwa, ale wiecie, ja już nie czuję, nie? I faktycznie, czuć było ode mnie na ciuchach, nie? Więc te listki, liściki i tak dalej, one tam jak Konon się w nich wytacza, <laughs> wykotłuje się w nich razem, <coughs> bo on, wiecie, w nocy człowiek różne rzeczy robi. On tam może przewraca się z boku na bok, może tam głowę schowa pod tą stertę, nie? Zawsze cieplej pod papierem, jakby nie było. No, także tak od razu mi się skojarzyło. Na stole, Konon leży w gawrze, ale na stole stoi, nie wiem, czy to jest budzik, ale też skojarzenie pierwsze. Budzik z trzema strefami czasowymi. <laughs> No, El Presidento to El Presidento. Trzy strefy czasowe, pewnie tak. Pewnie kurwa, <laughs> pewnie tak. Szkolna, Meksyk i nie wiem co tam jeszcze, nie? <laughs> A może Finlandia. Także trzy strefy czasowe w jednym budziku. Także kurde, no Mistrzostwo Świata. No i teraz jeszcze powiem tak, jak on się tam ułożył się na te łoże, ułożył się na tym łożu, bo nie wiem czy... Ułożył się na tym łożu i jak się już ułożył na tym łożu i się położył, to słuchajcie, skojarzyło mi się z takim, kurna, z takim cwaniakiem, nie? Poważnie mówię, z takim cwaniakiem, który się tak pierdolą, starym chłopem takim, z takim starym chłopem, takim cwaniakowatym, co tak się jebnął na wyro, pierdolną się, najlepiej, że jeszcze brzuch odkrył. To nie jest erotyka, nie wiem, czy było widać brzuch. Czy brzuch mnie słyszy? Położył się na tym, nogę na nogę zarzucił sobie, pierdolnął się <laughs> i kurwa ma wyjebane. I to od razu mi się skojarzyło z takim chłopem prawdziwym, takim chamem, kurwa bym powiedział, takim chamem, że tak się jebnął, no a na wszystko. O, to ten pies, kurna. Ja go słyszę teraz. To ten pies, co mnie wtedy przestraszył. Już poznaję jego głos, ale on nie biegnie teraz do mnie. I kojarzy mi się z takim chłopem, takim chamem, co się tak jebnął, ma wyjebane i kurwa myśli, no co frajerzy, to teraz dawać mi wszystko pod nos. Dosłownie tak, takie skojarzenie od razu miałem. Piznął się jak taki robol po <clears throat> 8 czy po 10 godzinach pracy, jebnął się i żonka, dawaj jeść, kurwa, bo no dosłownie tak mi się to skojarzyło. No a Konon przecież się bardzo zmęczył patrzeniem na to, jak się to akwarium sprząta, więc mu się nie dziwię, że on tak się pierdolnął i położył się na tym <clears throat> swoim łożu i mówię, jak taki prosty cham, taki się jebnął i kurwa teraz mi usługujcie. No i faktycznie oni usługują. I nadal dziwi mnie, jeszcze raz powtórzę, ta postawa Konona względem onanisty, bo jak kiedyś tak sobie Konon, powiem, no nie do końca dał sobie włazić na głowę, jeszcze za moich czasów, no tak teraz widać, że to tam Czy też donosiki, czy też liściki, raczej nic kurwa nie dają. Po prostu Konon chyba ma na to wyjebane, czy mu tam wyniosą, czy nie, bądź też nie pamięta. Trudno mi powiedzieć, bo może ma też zaniki pamięci. Ktoś gdzieś wspomniał, że może być to, sugerując, że może być to od ugryzienia jakiegoś kleszcza, że to wszystko z pamięcią i z chodzeniem problemy. Trudno mi to stwierdzić, że go jakiś kleszcz ugryzł. <laughs> Może ktoś go inny ugryzł, ale chyba raczej nie kleszcz. Zresztą nie wiem. Trudno mi to stwierdzić, bo ktoś tu sugerował boreliozę i dlatego te problemy kononowe z tym całym jego chodzeniem i nie tylko, nie? I to chyba byłoby na tyle. <clears throat> Co do szkoleń, to i tak sporo. Spodziewałem się, że zamknę się w 8 minutach. Okazało się, że nie. <clears throat> No i teraz słuchajcie, miła niespodzianka. Bo jeżeli to teraz oglądacie, w tej chwili oglądacie ten film, to ja prawdopodobnie, słuchajcie, jestem już w podróży. Prawdopodobnie jestem już, słuchajcie, w podróży. Także kontakt prawdopodobnie ze mną się lekko, po letkiemu urwie, bo już jestem prawdopodobnie teraz w podróży, prawdopodobnie teraz już jadę, prawdopodobnie zbliżam się do Kowna, zależy, nie wiem, która jest godzina teraz, w tej chwili. Kurwa, tutaj spać w nocy to ja bym zwariował. Jakieś dziwne odgłosy. Prawdopodobnie jadę w kierunku Kowna, bądź też zbliżam się do Kowna. Także cóż, jedyne co mi pozostaje, to wam wszystkim bardzo, bardzo podziękować, bo nie ukrywam, oprócz tego, że myśmy sporo wydali, bo budżet tym razem jest dosyć duży. Budżet, słuchajcie, jest dosyć duży. Sporo kupiłem rzeczy dzięki wam, za co naprawdę chcę podziękować, bo byłoby mi o wiele trudniej i ja nie wiem, czy w ogóle ta podróż by miała miejsce. Bo ja spodziewałem się, że jednak trochę, że dam radę sam, że dam radę sam. Ja naprawdę, dla tych niedowiarków, ja naprawdę coś tam działam w swoim życiu, nie żyję z YouTube i naprawdę jakieś pieniądze mam, nie? Swoje własne. Nie chodzi tu o kanał, nie chodzi tu o wsparcie widzów, za które dziękuję, ale w dużej mierze dzięki wam, słuchajcie, mogę wyjechać. Mogę wyjechać, bo trochę mnie to, powiem, przerosło. Przede wszystkim powiem tak, jaki budżet na benzynę przede wszystkim poświęciłem na benzynę i na prom do Tallina poświęciłem 2,5 kafla. Bo tak mniej więcej wyliczam z nadwyżką, że przejadę ileś tam 2-3 tysiące kilometrów, około 3000 kilometrów, średnie spalanie 7 na 100, no to tak średnio plus Tallinn, no to kurde 2,5 kafla musiałem zostawić zostawić na same paliwo. Pamiętajcie, że też trzeba wziąć eurusy i to jest następne 3 kafle, nie? To jest 5000, nie? Czy my to wszystko wydamy? Nie wiem. Mam nadzieję, że nie i że nie będziemy szarżować i szaleć, bo chodzi, żeby ta wycieczka była no, niskobudżetowa. To nie chodzi o to, żeby pojechać, wypierdolić całą kasę, wrócić goły w ryj i <clears throat> liczyć na to, że pod sklepem ktoś da na bułkę. Prawda? Także myślę, że będziemy to rozsądnie wydawać i mam nadzieję, że uda nam się nawet jeszcze coś przywieźć. Także to już zobaczcie, jakie wydatki, plus te wydatki, które musiałem pokupywać rzeczy dzięki wam, dzięki waszemu wsparciu, czyli tam niby pierdółki niektóre, ale jakże istotne, jak na przykład, nie wiem, jakiś prysznic, czy jak na przykład jakiś ten do ładowania, do podłączenia do akumulatora, ten panelik, nie? On nie kosztował dużo, ale był dla mnie istotny, bo pamiętajcie, ziarnko do ziarnka i zbierze się miarka i za to chciałem wam podziękować bardzo serdecznie, bo <laughs> no bo tak bym musiał ruszyć, jak nie z budżetu filmowego, czyli z paliwa, lub też z pieniędzy, które no sam osobiście gdzieś tam udało mi się uzyskać, prawda? Więc naprawdę wam dziękuję. Czy też nawet akumulator, który dzięki wam kupiłem. Przecież to musiałbym ruszyć z tego, bądź też z tego budżetu. No. Dzięki wam też <clears throat> udało się zarobić na te paliwo dzięki waszej oglądalności, więc naprawdę bardzo, bardzo wam za to wszystko dziękuję. Cóż, pewnie nie będziemy się teraz widzieć za często. Postaram się wrzucać filmy, może krótkie szoty, gdzie jestem albo co robię. To dużo będzie zależało od jakości internetu, bo samym montażem, tak jak powiedziałem, nie zajmę się w czasie trasy i podróży, bo nie chcę wrzucać takich gniotów byle jak zmontowanych, bez czołówki, bez jakichś tam, nie wiem, laptopa ze sobą nie brałem, więc wziąłem tylko kamerę GoPro i telefon. Na telefonie oczywiście mogę zmontować co nieco, ale nie będzie tam czołówki, nie będzie na przykład dodanej muzyki, gdzie trzeba by było, a na przykład będę miał jakieś widoki do pokazania, gdzie fajnie by było wrzucić muzykę, więc bardzo proszę o uzbrojenie się w cierpliwość. I jak wrócimy, to ja wam to wszystko pokażę. Powiem też, ile mniej więcej wydaliśmy. No i powiem, czy warto było. Wiem jedno, pogoda nie będzie fajna i podejrzewam, że słuchajcie, że <laughs> będzie sporo padać, no ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, nie? Także taki budżet, duży budżet, ale jeżeli przeliczając to tak naprawdę <clears throat> na wycieczkę samolotem, no bo tu wchodzi w grę, wchodzi w grę około 5000 złotych, nie? Teraz, za dwie osoby. No to słuchajcie, no to tak z czego będziemy około 10 dni. To teraz przeliczyć to na wycieczkę 4-5-dniową, Za granicę samolotem plus eurusy i też niskobudżetowo na dwie osoby, to też wyjdzie w granicach 4-5 tysięcy. 4 no bo tam 1800 do 2000 zawsze staraliśmy się zamknąć na osobę. Więc wyjdzie 4. Więc raptem 1000 więcej, ale ja naprawdę liczę, że może się coś uda przywieźć. Na paliwo nie będę <laughs> żałował, natomiast no, może troszeczkę nie będziemy szarżować po restauracjach i tak dalej. Jedzenia mamy mnóstwo, także z głodu nie umrzemy. Ja wam jeszcze raz dziękuję za to. Proszę o cierpliwość, nie za cierpliwość, proszę o cierpliwość. No i będę się starał wam wrzucać filmy, przynajmniej krótkie szoty, gdzie jestem, co robię. I tyle. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się i trzymajcie kciuki, żebyśmy cali i zdrowi wrócili i również Oktawia też.
I wanna stay like this forever. I wanna stay like this forever.